Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Ajan z karczmy Ajantisa i zapraszam na kolejną 125. tygodniówkę. A w dzisiejszym odcinku patch 2.1 na konsolę, harmonogram Blizzconu, premia do doświadczenia i goblinów na konsoli, punkty życia i obrażenia w głębokich szczelinach oraz Kesiek w serwisie Hitbox. W momencie pojawienia się na półkach sklepowych wersji Ultimate Evil Edition na konsolę w sierpniu tego roku, gra znajdowała się w aktualnej wówczas wersji 2.0. Kilka tygodni po premierze na Battle.necie zagościła łatka 2.1, ale wersje konsolowe były póki co pozbawione tego uaktualnienia. Sytuacja uległa jednak zmianie 7 października, kiedy to wersja 2.1 Reaper of Souls została udostępniona w wersji konsolowej. Zmiany są w zasadzie tożsame z tymi z wersji na pecety, dodane zostały zatem rynsztoki, skarbiec goblina, głębokie szczeliny, legendarne klejnoty oraz dar Ramaldaniego służący do wykonania dziur w wyposażeniu. Do Blizzconu 2014 pozostał jeszcze niecały miesiąc.
Championship Series, you'll have a front row seat at BlizzCon.com.
Nic więc dziwnego, że otrzymujemy kolejne informacje o tym zacnym evencie.
And when you purchase the BlizzCon virtual ticket, you won't miss a second of the show.
Tym razem udostępniono nam m.in.
You'll get complete access to every corner of the convention floor, including developer panels.
szczegółowy harmonogram imprezy. No cóż, po ubiegłorocznym BlizzConie, który upłynął w zasadzie pod znakiem Reaper of Souls, w tym roku niestety nie możemy spodziewać się aż tak istotnych informacji.
Get the latest news and first-hand developer insight into the creation of your favorite Blizzard game.
Zaplanowano bowiem tylko dwa panele dotyczące Diablo. Pierwszy, który odbędzie się pierwszego dnia 7 listopada o godzinie 23:15, dotyczy najbliższej przyszłości gry, a zatem usłyszymy najprawdopodobniej kilka ciekawostek dotyczących patcha 2.2 oraz kolejnego sezonu. Drugi panel 8 listopada o godzinie 21:45 dotyczyć będzie ewolucji gry i założeń, które przyświecać będą projektantom podczas tworzenia kolejnych zawartości w Diablo 3. Jak zatem sami widzicie, szału niestety w tym roku raczej nie ma. Aby uczcić premierę patcha 2.1 na konsolę, Blizzard zwiększył dwukrotnie ilość otrzymywanego doświadczenia w wersji na Xboxa 360 oraz PlayStation 3. Natomiast na konsolach Xbox One oraz PlayStation 4 gracze otrzymają dwukrotnie większą szansę na spotkanie goblina. Premie trwają od 10 do 17 października.
Głębokie szczeliny są wyzwaniem dla nas wszystkich, szczególnie ich niższe poziomy. Ale zapewne nie wiecie, jak konkretnie zmienia się wytrzymałość oraz siła potworków na kolejnych poziomach. Pewien typ z serwisu Reddit zadał sobie trudu i przygotował eleganckie zestawienie zmian w punktach życia oraz obrażeniach ścierwa spotykanego w szczelinach. Wyniki są zaskakujące. Głęboka szczelina numer 25 to odpowiednik Tormenta szóstki, w którym punkty życia potworów zwiększone zostały o około 8700%. Jeśli jednak rzucicie okiem na przykład na poziom 55, to okaże się, że wytrzymałość potworów wzrasta o 960 tysięcy procent. Wyniki mogą szokować, ale jak znam życie, to wkrótce spora część graczy i na tym poziomie bez problemu będzie dawała sobie radę. Znany wielu z Was jeden z najpopularniejszych polskich streamerów, Kesiek, jakiś czas temu zrezygnował z działalności w serwisie Twitch i przesiadł się na inną platformę, a konkretnie Hitbox. Zapraszam serdecznie na jego regularne streamy w eleganckiej rozdzielczości Full HD.
No tak, ale
Możecie także wesprzeć Keśka, wykupując subskrypcję na jego kanale, dzięki czemu otrzymacie m.in. specjalną ikonkę na czacie. Po szczegóły zapraszam Was na Keśkowego fanpage'a oraz na kanał na YouTubie. I to wszystko w dzisiejszej 125. tygodniówce. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek już za tydzień, przypominając o radosnym wydarzeniu, o którym zapewne i tak już słyszeliście. W sobotę reprezentacja Polski w piłce nożnej pokonała reprezentację najlepszego na świecie kraju w tym sporcie, czyli naszych sąsiadów z zachodu. Po tylu latach w końcu mamy nasze upragnione zwycięstwo.